Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan. Kolejny turniej Praga Cup. Jak wyglądały przygotowania do tego turnieju?
No w tym roku turniej jest dużo mniejszą imprezą, głównie z powodów finansowych i troszkę żeśmy później ogłosili o turnieju, więc turniej jest tylko dla jednego rocznika. Są chłopcy rocznik 2000, czyli w tym roku chłopcy mają Mistrzostwa Polski, czyli sprawdzanie przed mistrzostwami jakby formy. Poziom turnieju dalej zachował się dość wysoki, czołówka cała z Mazowsza, także też sprawdzenie przed naszą Ligą Mazowiecką, jak będą wyglądały rozgrywki.
Właśnie, kto bierze udział w tym turnieju? Jakie zespoły?
Pivot Piastów, Ochota Warszawa, Ursynów Warszawa, Piotrówka Radom, Batory Białystok i Jagiellonka.
Jak wyglądają przygotowania do sezonu Jagiellonki Warszawa, której jesteś trenerem?
No, zaczęliśmy od obozu w sierpniu, już bodajże 8 sierpnia wyjechaliśmy na obóz. Po obozie wróciliśmy, kilka dni przerwy dochodzeniowe, a część obozu na miejscu. No i treningi dalej chłopcy mają, są w szkole sportowej, plus mają treningi popołudniowe.
Jakie są cele Jagiellonki Warszawa na ten sezon?
No nie ukrywam, że celem Jagiellonki jest awans do finałów Mistrzostw Polski. Jest to bardzo wysoko postawiona poprzeczka, ale no mówię, no trzeba stawiać sobie wysoko poprzeczkę, żeby zmotywować chłopców do pracy. Być może taki wynik się osiągnie, a jestem przekonany, że ciężką pracą na pewno się uda.
Kolejni zawodnicy jadą do Marcina Gortata, bo są zwycięzcami. Marcin Gortat pewnie Duma rozpiera.
No tak, jest mi bardzo miło, że już drugi raz Marcin wybrał mojego zawodnika. Wcześniej to był Max Motel, teraz pójdzie Czarek Karpik. No super, no miejmy nadzieję, że w kolejnych latach będą następni.
Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan.